Witamy na mecie pierwszego zawodnika, drugiego i trzeciego. Proponuję nagrodzić ich gromkimi oklaskami. Brawo! Piękny czas. 16 minut 20 sekund. 16:21. Przypominam, dystans biegu 5000 metrów, moi Państwo. To są wspaniałe wyniki. Kolejnego zawodnika z numerem 122 witamy. Rewelacyjny wynik 16:35. Gratulacje, panowie. A tu, moi Państwo, widzimy piękny finisz zawodnika w niebieskiej koszulce i czas, który uzyska prawdopodobnie poniżej 17 minut. Uprzejmie proszę zawodników, którzy ukończyli bieg, o zdawanie numerków naszym podchorążym. Gratulacje dla zawodnika 76. Pierwsze miejsce zdobył pan Mateusz Demczyszak z miejscowości Świdnica, reprezentujący drugi Wojskowy Oddział Gospodarczy. Drugie miejsce zajął pan Kamil Mako z Bolesławca, reprezentujący jednostkę wojskową 2399 Świętoszów. Gratulujemy kolejnym zawodnikom ukończenia biegu podchorążego. No i finisz, prosimy panie podchorąży o finisz. Numer 95, podchorąży Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Lądowych. W dalszym ciągu, moi państwo, czekamy na pierwszą kobietę tegorocznego 44. biegu podchorążego. Na razie jeszcze nie widzimy.
Powoli zbliża się do mety pierwsza z pań. Ma szansę uzyskać wynik poniżej 19 minut 30 sekund. Prosimy Państwa o oklaski i wielkie gratulacje. Pani z numerem 265. Gratulujemy pani Jolu, też ładny czas, 19:30. Uprzejmie proszę Państwa po zakończonym biegu o zdawanie numerów startowych. I kolejna pani podchorąży, Wyższa Szkoła Oficerska Wojsk Lądowych. Gratulacje. Przechodzimy troszkę dalej. Prosimy panów podchorążych o finisz. Potencjał jest cały czas, widzimy. O, właśnie w taki sposób jak podchorąży z numerem 288. Gratulacje. W kategorii kobiet pierwsze miejsce w naszym dzisiejszym biegu zajęła pani Klaudia Pędziwiatr z Obornik Śląskich, reprezentująca Akademię Wychowania Fizycznego z Wrocławia z wynikiem 19:20. 19:20. Druga to nasza podchorąży pani Jola Szwarnuk, WSO Wojsk Lądowych, wynik 19:23. I trzecia również podchorąży WSO Wojsk Lądowych Ilona Grzywaczewska z wynikiem 19:49. Gratulacje. Serdecznie proszę o oddawanie numerów startowych po zakończonym biegu. I nie kładziemy się, nie siadamy, chodzimy roztruchtanko. Te kilkadziesiąt sekund przynajmniej. Proszę, finiszuje przed nami pan major Betner. Gratulacje. Kadra zawodowa powyżej 40 lat WSO Wojsk Lądowych.
Gratulacje, pan Dariusz Ostrowski, również reprezentant Wyższej Szkoły Oficerskiej Wojsk Lądowych. Piękny finisz, koedukacyjny finisz. Gratulacje dla zawodnika z numerem 81. Piękny finisz i też kategoria wiekowa kadry zawodowej powyżej 40 lat. I tu mamy nietypowego zawodnika na finiszu. Finiszuje nie sam, bo jeszcze ma kogoś obok siebie. Gratulacje dla pana z numerem 118. No doskonały finisz, panowie i pani, doskonale. Gratulacje składamy paniom finiszującym, panom również. Tylko proszę zawodników, nie wchodzimy, nie wracamy na trasę biegu, dobrze? Do końca, do końca, panie podchorąży, 207 widzimy. Bardzo ładnie. Przypomnienie dla wszystkich państwa, zapraszamy na ciepłe napoje. Kilkadziesiąt metrów za linią mety. Można troszeczkę się ogrzać, napić czegoś ciepłego. Zapraszamy. Ostatnia dwudziestka startujących w tegorocznym biegu podchorążego. Bardzo proszę wszystkich, którzy ukończyli, oklaski dla tych, którzy kończą i są niestety w tym roku na końcu. Myślę, że w przyszłym będzie lepiej i chociażby dlatego nagrodźmy ich oklaskami. Brawo dla pani 250, z numerem 250. Brawo dla pana, który z niemocą, ale walczy do końca. To chyba pierwszy rok nasz. To był żart oczywiście.
To pierwszy to dobry jeszcze.
Nie wchodzimy na trasę biegu, panowie, nie wchodzimy. Gratulacje dla zawodniczki z numerem 77. I ostatnie kilkanaście osób, które widzimy na finiszu. Do końca pracujemy, do końca, dziewczyny, bardzo ładnie. Widzimy ostatnią zawodniczkę. Brawo dla podchorążego 225. Dużo pracy przed panem jeszcze, mam nadzieję. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Masz już? Ostatni? Jeszcze chyba dwie. Ile jeszcze mamy? Dwie osoby czy trzy? Może pan zobaczyć? Coś? Nie widzimy. Zobaczymy, może nie wszyscy ukończyli. Gratulacje dla pana z numerem 136 i kolejny zawodnik finiszujący. Na tabliczce widzimy 270 numer. Gratulacje serdeczne. I kolejna pani finiszująca za rogiem. Gratulacje pani podchorąży z numerem 279. Już podporucznik. To gratulacje tym bardziej. Naszym wrocławskim. Tak? Tak. Ale we wrocławskim nie. I ostatnia grupa startująca w tegorocznym biegu podchorążego. Gratulacje serdeczne. Panowie, proponuję finisz jeszcze ten 50-metrowy. Numer 115, 247 i 137. Chyba ostatnie dwie, tak? Za dwie osoby. Ostatnie dwie osoby? Spokojnie. Jeszcze, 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 jeszcze. Coś tu jest. Tylko panowie, na trasy biegu nie wchodzimy, dobrze? Ogromne brawa dla pani z numerkiem 266 i 120.
Tu mamy osobę motywującą zawodniczkę o numerze 78. Gratulacje dla pani. Przypominam wszystkim zawodnikom, uprzejma prośba, że zdajemy numery startowe naszym podchorążym tam z tyłu, dobrze? Zapraszamy wszystkie osoby na filiżankę, szklaneczkę, kubek kawy i herbaty. Nie ma tam kawy? Była kawa. I kolejne panie finiszujące w naszych zawodach sportowych, pani o numerze 145, gratulacje. I kolejna finiszująca, jedna druga. Brawo, gratulacje pani z numerem 155 i 135. Ostatnie dwie osoby startujące w 44. biegu podchorążego to pani z numerem 256 i pan z numerem 22.